Hejka kochani! <laughs> Jeżeli tak jak ja lubisz święta, koniecznie zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Mamy dzisiaj szóstego grudnia, godzina dziewiąta trzydzieści, jest poniedziałek. I właśnie czekam sobie na Ubera, który tutaj jedzie, jedzie i dojechać nie może, ale chyba już go widzę, o. Jadę sobie właśnie zrobić paznokcie, ale to nie będą byle jakie paznokcie, ponieważ to będą świąteczne paznokcie. I w nocy wyskoczył mi strasznie duży pryszcz tutaj koło brwi. Ja już jestem po paznokciach i miałam robić świąteczne paznokcie, ale jeden kolor tak mi się szczególnie spodobał, że jednak zrobiłam sobie niebieskie i one mają takie słodkie małe śnieżynki na sobie. Już wam pokazuję z bliska, jak to wygląda dokładnie. Właśnie te małe śnieżynki tak mi się spodobały, że pomyślałam, że jednak właśnie wolę aktualnie zrobić sobie takie zimowe, a przed samymi świętami będziemy robić jeszcze jakieś typowo świąteczne, ale to są mega cute. Udało mi się dostać ostatni kalendarz, jaki był w Sinsayu. Kalendarz adwentowy oczywiście. Jest to kalendarz z biżuterią. Stwierdziłam, że mam dość tej zimy i jedziemy na wakacje. Właśnie jesteśmy w drodze na lotnisko.
Tak.
Gdzie lecimy?
Na Antarktydę.
Tak naprawdę nigdzie, tylko do domu jedziemy. Moi drodzy, patrzcie zawsze, co jest fajnego pod takim butem długim za kolano.
Co powiedziałeś, co jest fajnego?
Co jest fajnego?
A.
Tutaj mamy wszystko ładnie, pięknie.
Klasycznie.
<laughs> A tu skarpetka!
Banany.
I to jaka obrzydliwa, niepasująca w ogóle. Karol dostał prezent na Mikołajki i robimy teraz unboxing.
Bluza żółta. Majtki. Ja.
No majtki, bo wiem, że ty lubisz świąteczne majtki.
To, to tamte.
<laughs> Widziałam.
No. Zaraz zobaczcie zdjęcie. Na Instagramie będzie zdjęcie w tym komplecie.
Nasze zdjęcie, tak, musiałam.
Zdjęcie. No i dieta Klaudii Bieszcz.
Tak.
Batonik.
Ja też sobie jedno zjadłam.
Jeszcze dysk.
<laughs> Nie, to jest powerbank, bo ty nie masz chyba, czy masz?
Nie mam chyba.
No to masz.
Podblokuję ci. Tit. Czemu?
Ale jestem dobrym kamerzystą. <laughs> Skupiony samiec siedzi w swoim biurze.
Ja pierniczę.
<laughs> Skupiony na pracy. Introwertyk za dnia, w nocy ekstrawertyk.
No. Co za...
<laughs> Pracocholik. <laughs>
Samiec.
Ja! Ja!
Ej, siedziałam tu pięć minut, pięć trzydzieści do...
Ty gadasz. No i sika na mnie teraz.
Tak, tak jak w kreskówkach. Moi drodzy, spałam teraz trzy, pół godziny, czy czterdzieści minut. Pół godziny spałam, bo mnie tak zmogło, jest dzisiaj jakiś senny dzień, ja też krótko spałam. I w ogóle Karol mi obiecał, że nagra ze mną Sprite and Banan Challenge.
Nieprawda. Zagrajmy papier, kamień, nożyce, czy, czy gramy?
Czy nagramy?
Czy nagramy to?
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Nie gramy. Niestety.
Powiedziałeś, że dam nożyczki. Uczenie dzieci chodzić po domu.
Teraz, no spoko chyba.
Widzisz jakieś postępy?
Na razie widzę, jest kupa.
Pokażmy kupę.
Małą.
Kto zrobił taką kupę? Ja zrobiłem, ja, ja, ja. Proszę bardzo, mamy tu Titiego.
Wygrała, wygrała. Badum.
No, oj, taki super fajny kalendarz. No robi przecież. Tematem przewodnim dzisiejszego vlogmasa jest kalendarz adwentowy. Jest to kalendarz adwentowy z Sinsaya. Jest on z biżuterią. Po kolorze opakowania obstawiam, że jest to srebrna biżuteria, oczywiście w cudzysłowiu. Przed rozpoczęciem grudnia i vlogmasów nie kupiłam żadnego kalendarza, a szukałam, ale nie mogłam znaleźć nic ciekawego. No i w końcu mam. Będziemy otwierać teraz cały. Dobra, w okienku numer jeden mamy kolczyki kółeczka. O. Okienko numer dwa. Gdzie jest numer dwa? Numer dwa jest tu. Tu mamy... Ach, co to jest? O, bransoleteczka. Jaka niewinna, także prawie jej nie widać w ogóle. Taka bransoletka. Numer trzy, proszę bardzo, mamy w tym miejscu. I tutaj mamy <gasps> pierścionek. Da-da-dam, tam, tam. Okienko numer cztery. Gdzie się podziewasz? Jesteś, o jesteś, jesteś, gdzie jesteś? Tu jesteś, proszę bardzo. Cztery. W ogóle lampy się odbijają w, w kalendarzu. A! A! No nie ma. O, mam. I mamy, proszę bardzo, patyk. Naszyjnik patyczak. Piękny. Następnie mamy okienko numer pięć. Ono jest tutaj na środku. I w nim mamy kolczyki! Kolczyki gwiazdki oraz kolczyki kulki. Tak. Okienko numer sześć i mamy tutaj kolczyki. Kolczyki tym razem trochę większe niż ostatnio. E, również takie okrągłe.
Z diamencikami. Okienko numer siedem. Okienko numer siedem znajduje się tutaj u góry koło dwójki. Kolejne kolczyki! Już malutkie. osiem. Gdzie jesteś, ósemko? Ósemko, gdzie jesteś? Where are you? Jesteś tutaj. Proszę bardzo, takie bardzo malutkie okieneczko. I co mamy? Takie słodkie kolczyki. Nie, kolczyczusie. Yy, yy, co to jest? To są... Yy, mówiłam to wcześniej. To jest... Pierścionki! Okienko numer dziewięć jest tu. Mm. I mamy w środku... Czyżby to był naszyjnik? Chyba tak. Proszę bardzo. Numer dziesięć i znajduje się ono w miejscu. W którym miejscu jesteś dziesięć? Tutaj! Tutaj mamy okienko numer dziesięć. Jest to chyba bransoletka. Taka słodka, mała albo naszyjnik, nie wiem. Gwiazdeczki takie ładne. Okienko numer jedenaście. Mamy, mamy tutaj kolczyki. Kolejne okrągłe, zwykłe, proste, srebrne kolczyki. dwanaście. Numer dwanaście jest tu. Mamy tu pierścionki. Okienko numer trzynaście. Tutaj takie większe. Naszyjnik. Okienko numer czternaście. Jest ono tu. I to to jakie słodkie. I mamy również kolczyczusie. Kolejne. Kolczyki kulki. Okienko numer piętnaście mamy tu na dole. O. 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 I mamy, czyżby to była bransoletka? Chyba tak. To chyba jest, a nie mogę wyciągnąć. O, urocza. Co to jest? To jest. Bardzo dziwne to jest. A, a, okej, bo to jest tak. Okienko numer siedemnaście i są to kwiatuszki! Są to takie słodkie kolczyki kwiatuszki, proszę bardzo. Urocze, bardzo urocze. Okienko numer osiemnaście. Tutaj jest bransoletka. I są to kolczyki. Kolejne zresztą. Bardzo i tu mamy bransoletkę, bardzo ciekawa. Okienko numer dwadzieścia jeden. Mamy tutaj naszyjnik chyba. Okienko numer dwadzieścia dwa. Pierścionek. Okienko numer dwadzieścia trzy, czyli przedostatnie to już jest. I mamy tutaj, co to jest? <gasps> Ładne, ej, te są bardzo spoko. Kolczyki. Takie lubię, bo są większe już, a nie takie malutkie. Ja lubię takie duże raczej. Aha. Okienko numer ostatnie, bo już numer dwadzieścia cztery. I co tu jest? Proszę bardzo. Yy, nie wiem, co to jest. To jest podwójne, podwójna bransoletka albo podwójny naszyjnik.
Jeżeli odcinek Ci się podobał, a na pewno tak było, to zostaw koniecznie łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa!